Biegunka, gazy, przelewanie i przewlekły dyskomfort brzucha. Podejrzewasz, że produkty zawierające laktozę mogą Ci szkodzić? Jeśli tak, zostań w dzisiejszym filmiku ze mną. Tu Natalia Stebel, dietetyczka kliniczna. Na co dzień pracuję z pacjentami z problemami z przewodem pokarmowym, a dzisiaj porozmawiamy sobie o nietolerancji laktozy. Czym jest nietolerancja laktozy? Nietolerancja laktozy to po prostu niedobór laktazy, czyli enzymu, który w przewodzie pokarmowym rozkłada laktozę na glukozę i galaktozę. Moja przygoda z nietolerancją laktozy zaczęła się około roku przed SIBO. I wtedy pojawiły się pierwsze takie jakieś dziwne dolegliwości ze strony przewodu pokarmowego. Oczywiście w pierwszej kolejności poszłam do lekarza rodzinnego, wtedy dostałam jakieś skierowanie na podstawową morfologię, próby wątrobowe, coś takiego. Oczywiście wszystko wyszło jak najbardziej w porządku, a mimo to skarżyłam się na jakieś takie specyficzne objawy, to znaczy pojawiały się wtedy wzdęcia i takie zatrzymywanie wody. Nie miałam żadnych biegunek, nic tego typu się nie działo. Jedynie co mnie właśnie niepokoiło, to taki dyskomfort i wzdęcia po niektórych posiłkach. Że lekarz rodzinny za bardzo nie wiedział, co mi na to powiedzieć, to zaczęłam sama szukać. Stwierdziłam wtedy, że skoro te objawy pojawiają się po posiłku, to pewnie jest coś, co wpływa na to, że te dolegliwości się u mnie pojawiają. Pierwsze, na co postawiłam, to stwierdziłam, że może to jest nietolerancja laktozy. Na szczęście moja intuicja mnie nie zawiodła, po odstawieniu laktozy te problemy minęły. I tak naprawdę z perspektywy czasu wiem, że to już były wtedy pierwsze objawy tego i oznaki tego, że mój przewód pokarmowy nie pracował doskonale, tak jak było to wcześniej. Oczywiście po wykluczeniu produktów laktozowych wszystkie objawy się ustąpiły i tak naprawdę wszystko wróciło dopiero w momencie, jak pojawiły się dolegliwości ze strony SIBO. Wtedy w pierwszej kolejności myślałam, że po prostu zjadłam coś z laktozą, wykluczałam produkty, które były z laktozą, mimo to nie pomagało, więc dopiero wtedy zorientowałam się, że okej, chyba coś jest nie tak. Jeśli zastanawiacie się, skąd się bierze nietolerancja laktozy, to tak naprawdę są trzy takie możliwości. Może być nietolerancja laktozy wtórna, pierwotna lub wrodzona. Wrodzona to ta, z którą się po prostu rodzimy. Jest to nietolerancja, która jest diagnozowana w pierwszych dniach życia dziecka, ponieważ noworodek przychodząc na świat, pierwszym jego pokarmem jest mleko matki i jeśli one powoduje u niego problemy trawienne, biegunkę już w pierwszych dniach życia, to jest informacja o tym, że prawdopodobnie ma nietolerancję laktozy i się już z nią urodził. Drugi rodzaj nietolerancji laktozy to nietolerancja pierwotna, która może wynikać tak naprawdę z położenia geograficznego. Po prostu niektóre części świata wytwarzają mniejszą ilość enzymu laktazy, która rozkłada laktozę i jest tutaj uzasadnione to tak naprawdę geograficznie. I trzeci, najbardziej powszechny i o nim sobie dzisiaj powiemy, czyli nietolerancja wtórna. Nietolerancja enzymu, która pojawia się tak naprawdę na skutek innych zaburzeń ze strony przewodu pokarmowego. Do takich zaburzeń należy choćby IBS, SIBO, choroby zapalne jelit, zapalenie błony śluzowej żołądka, celiakia. Może to być również stan po przebytej infekcji przewodu pokarmowego, czy na przykład zakażenie pasożytnicze. Do najczęstszych objawów nietolerancji laktozy należą osmotyczne biegunki, bóle brzucha, wzdęcia, skurcze I problemy gastryczne. W znacznie mniejszym stopniu mogą pojawić się jakieś manifestacje skórne czy reakcje typu kaszel, duszności. Mały przerywnik. Jeśli masz problemy ze strony przewodu pokarmowego, a jeszcze nie wiesz tak naprawdę, co Ci dolega i jaka jest przyczyna Twoich objawów, a chcesz już zacząć działać i odciążyć przewód pokarmowy, mam coś dla Ciebie. W marcu 2023 wypuszczamy gotowe jadłospisy z dietą lekkostrawną. Jest to idealna dieta dla wszystkich, którzy zmagają się z jakimiś problemami z przewodem pokarmowym, a jeszcze nie wiedzą tak naprawdę, co im dolega. Oprócz 7-dniowego elastycznego jadłospisu znajdziesz również e-booka na temat diety lekkostrawnej oraz wskazówki, co wykluczyć i co pozamieniać w diecie, jeśli masz problem z laktozą czy z glutenem. Dieta jest przeciwzapalna i zbilansowana, także nie musisz się tutaj martwić o kwestię niedoborów. Nie jest to stereotypowa dieta lekkostrawna, w której mamy same bułki pszenne, sucharki i masło. Totalnie jest to świeże podejście do tego tematu. Jeśli jesteś zainteresowany, w opisie pod tym filmikiem znajdziesz link do zapisu na listę zainteresowanych. Po zapisaniu się w linku na dole otrzymasz jeden dzień takiego jadłospisu za darmo oraz mini e-booka, 5 wskazówek, jak sprawić, żeby Twoja aktualna dieta była lepiej strawna dla Twojego przewodu pokarmowego. Jak diagnozujemy nietolerancję laktozy? Tutaj metod diagnostycznych jest kilka. Jeśli chodzi o to, co mówią badania naukowe, najbardziej wiarygodnym, ale oczywiście niepraktykowanym badaniem jest badanie w czasie biopsji wycinka jelita. Oczywiście ze względu na koszty, logistykę i inwazyjność badania one nie jest przeprowadzane. Innych metod diagnostycznych mamy m.in. test obciążenia laktozą, czy testy genetyczne, a w praktyce z tego, co najczęściej korzystamy, jest to wodorowy test oddechowy, bardzo podobny jak w przypadku SIBO, tylko nie jest on w kierunku SIBO, tylko nietolerancji laktozy. Próba eliminacyjna, czyli wykluczamy laktozę z diety na około 2 tygodnie i obserwujemy, czy objawy ustąpiły. I ostatnią metodą, która liczy się do metod diagnostycznych, jest ocena pH kału. Jeśli te pH jest bardzo mocno kwasowe, czyli jest powiedzmy w okolicach 5, wtedy możemy podejrzewać, że fermentacja laktozy zachodzi zbyt wysoka i te pH kału jest zbyt niskie. Czy nietolerancję laktozy da się wyleczyć? Tak, jeśli to jest nietolerancja wtórna, to można w dużym stopniu odzyskać tolerancję, czyli wytwarzać znowu więcej enzymu laktazy. Jak pewnie Wam intuicja podpowiada, by pokonać wtórną nietolerancję laktozy, trzeba pozbyć się przyczyny, która wywołała te zaburzenia enzymatyczne na poziomie jelit. Czyli w skrócie wyciszając stan zapalny w jelitach, rezygnując na jakiś czas z laktozy i następnie stopniowo wprowadzając laktozę, jesteśmy w stanie odzyskać tolerancję. Pomocne w odzyskaniu tolerancji laktozy mogą być produkty w pierwszej kolejności fermentujące, ponieważ one będą zawierać mniejszą ilość laktozy. I kolejną rzeczą będą probiotyki. W badaniach naukowych mówi się o tym, że szczepy z rodziny Streptococcus casei, plantarum czy lactis mogą pozytywnie wpływać na odnowę tej tolerancji na laktozę. Pamiętajmy o tym, że zawartość laktozy w produktach różni się między sobą, to znaczy są produkty, które będą zawierać bardzo dużo tej laktozy. Takimi produktami na przykład jest mleko, czy to odtłuszczone, czy nieodtłuszczone, a produktami, które będą zawierać bardzo niską zawartość laktozy, będą na przykład ser żółty, dojrzewający, podpuszczkowe, czy na przykład masło. Także tu zawsze się rodzi pytanie na temat produktów bezlaktozowych, które są dostępne w marketach.
I jak najbardziej produkty typu twaróg bez laktozy czy serek wiejski bez laktozy mogą mieć sens, jeśli mamy faktycznie dużą nietolerancję tej laktozy, ale takie produkty jak masło czy ser żółty bez laktozy są to niestety produkty, które są trochę ściemą. Dla przykładu w 20 gramach masła czy 40 gramach sera żółtego zawartość laktozy jest poniżej 1 grama. Co ma wspólnego SIBO z nietolerancją laktozy? Bardzo, bardzo dużo. Jak pewnie kojarzycie dietę Low FODMAP, która m.in. wyklucza disacharydy, w tym laktozę, to kojarzycie właśnie to, że przy SIBO często z tej laktozy rezygnujemy. Dokładnie to jest to, o czym mówiłam. Jeśli w jelicie toczy się jakiś stan zapalny, jest jakaś dysbioza, coś powoduje nasilenie dolegliwości, to ten enzym może się po prostu wytwarzać w mniejszej ilości niż u zdrowego człowieka i podstawą do tego, by znowu dobrze tolerować te produkty, jest wyleczenie jelit. Częste pytanie, jakie się pojawia, to enzym laktazy przyjmowany jako suplement. Tutaj tak naprawdę kwestia jest do rozważenia, po co my to robimy? Bo przyjmowanie sztucznie z zewnątrz enzymu laktazy, która będzie nam rozkładać laktozę, oczywiście pomoże na zmniejszenie się dolegliwości, ale pamiętajcie, że jest to tylko i wyłącznie tak naprawdę przykrycie problemu, a nie rozwiązanie jego przyczyny. W czasach jeszcze przed SIBO, kiedy nie wiedziałam, o co chodzi, stosowałam jak najbardziej enzym laktaza, ale w praktyce na co dzień nie polecam. Jeśli nie zajmiemy się przyczyną, to nie rozwiążemy po prostu tego problemu. Oczywiście w opisie zostawiam tutaj źródła naukowe, na których podstawie powstało to wideo. Są to m.in. artykuły naukowe, ale również dwie książki. Książka Dieta w endometriozie oraz Współczesna dietoterapia z wydawnictwa PZWL. Jest to wydawnictwo lekarskie, którym współpracuję od wielu miesięcy i to, co zawsze Wam polecam, żeby czerpać wiedzę tak naprawdę z rzetelnych źródeł. Kod rabatowy na wszystkie książki papierowe NATI23 jest aktywny do końca marca, także możecie śmiało korzystać. I w tych książkach znajdziecie tak naprawdę więcej na temat nietolerancji laktozy, ale również innych zaburzeń przewodu pokarmowego. Jeśli wytrwałeś do końca, dziękuję Ci bardzo za obecność w kolejnym filmiku. Słyszymy się już niedługo i do zobaczenia!